Halloween zawitało do Bloons Tower Defense Battles 2. Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym materiale właśnie z Bloons Tower Defense Battles 2. Na samym wstępie, jeżeli lubicie filmy z tej gry, zostawcie pod tym filmem łapę w górę. Trochę bałem się wracać do tej gry po tak długiej przerwie, bo podejrzewam, że mój skill bardzo mocno, jakby chciałem powiedzieć, poszybował w dół, ale to chyba raczej tak się nie mówi, zazwyczaj mówi się, że chyba, że poszybował w górę, no ale rozumiecie, o co chodzi, rozumiecie, o co chodzi. Ale stwierdziłem, że skoro jest nowy Halloweenowy event, to to może być fajna okazja, na eventach też jakby zazwyczaj jest odrobinę niższy poziom niż na normalnych grach rankingowych, właściwie często jest dużo niższy poziom, więc to może być dla mnie po prostu dobra okazja, żeby się ponownie wdrożyć do tej gierki. No i co? Ja wam zaraz ten evencik pokażę, nie zamierzam przedłużać, przejdźmy sobie do gry. Mogę wyglądać w ogóle na trochę zmęczonego, w ogóle co, ciągle kaszlę, to mi się nie podoba, ciągle mam coś takiego, nie mogę się kaszlu pozbyć, wszystko inne jest ok, ale ciągle, ciągle kaszlę. Ale to nie o to, miałem też dzisiaj trochę ciężki dzień w pracy, ple, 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 wiadomo, wiadomo. <laughs> Takie jest życie, życie to nie bajka, to jest jedno z moich ulubionych powiedzeń, życie to nie bajka, bo naprawdę w tylu sytuacjach, w ilu takie powiedzenie jakby jest prawdziwe, to jest po prostu niesamowite. Dobra, otwórzmy sobie może skrzynkę na start, dlaczego nie? Również jeżeli chcecie tutaj robić jakieś zakupy, to wielkie dzięki klasycznie, jeżeli wpiszecie kodzik OJC, tutaj również w tej gierce można go wpisać, nie tylko w Bloons Tower Defense 6, ale również w Bloons Tower Defense Battles 2 i w Bloons Card Storm. No i event, moi drodzy. Random Speed Battles, tak on wygląda i na samym początku mam do was pytanie. Czy wiecie, skąd jest ten awatar na środku? Co on parodiuje? To jest napisane Bloon, ale czy wy wiecie, co ten awatar parodiuje? Bo to jest parodia czegoś i jestem ciekaw, kto zgadnie w komentarzach. Jestem bardzo ciekaw. Ja wiem, ale wy może nie wiecie? No nie wiem, jestem ciekaw, czy wiecie, czego to jest parodia. Mamy również emotkę, bardzo fajna emotka. Takiego duszka z łańcuchami, mega fajnie to wygląda. Mamy oczywiście jakiś tytuł, This Game is Haunted, w sumie fajne, ta gra jest nawiedzona, spoko to wygląda. Boost taki z nietoperzami. O, to fajne, też animowane. Spoko, a co to jest? A, to matchup animation dla oby. No okej. Poza tym dużo kaski też. Tower Boost FX, to mi się aż tak nie podoba. Slime Tower Boost, to aż tak nie, ale reszta naprawdę spoko. Ten awatar też mega fajnie wygląda. No i w ogóle jeszcze zanim zaczniemy grać, albo dobra, to wam potem pokażę, bo mamy nowe nagrody za tego takiego Battle Passa zwał jak zwał. Ogólnie tak, event to jest tryb Random Speed Battles, czyli to oznacza, że takie same wieżyczki ja i przeciwnik, no i oczywiście Speed Battles, czyli wszystko można wysłać rundę wcześniej, jeżeli się nie mylę. Poza tym też szybciej lecą balony i szybciej dostajemy ten przychód, jakby za wysłanie balonów. Mamy na gościa, gramy na gościa Wytyfy, który ma 7 gierek win streaku. No zobaczymy, cwaniaczku. Splashdown to jest mapa. Dosyć trudna mapka, jedna z nowszych mapek. Może nie najnowsza, chyba nie najnowsza, ale jedna z nowszych. Mamy Dart małpkę, snajpera oraz farmę. Wydaje mi się, że najwięcej sensu będzie miało zaczęcie od Dart małpki. Dart małpka, w ogóle na tę mapę Dart małpka raczej nie jest taka słaba. Zaczniemy sobie od Dart małpki, ulepszymy ją pod dół, pod kuszę.
To myślę jest coś, co ma jak najwięcej sensu tutaj. I oczywiście połączymy kuszę z górą, bo ze środkiem się w tej części chyba nie opłaca, jeżeli mnie pamięć nie myli. Ja nie wiem. Tyle w to gram i za każdym razem, jak mam jakąś dłuższą przerwę, to wszystko praktycznie zapominam. Naprawdę to jest dramat. No może nie wszystko, ale większość. W sumie Dart małpka na tę mapę będzie dobra. Tak sobie zdałem sprawę, że Dart małpka na tę mapkę raczej będzie dobra. Zagrajmy sobie tutaj Etienne'em. Dlaczego nie? Żeby mieć bohatera w pierwszej rundzie. Myślę, że tutaj nie ma żadnego problemu z tym. Zbieramy sobie na kuszę. A bo to jest speed. Okej, nie, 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 to strollowałem. Mogę zboostać? Okej, może jeszcze to wybronimy, spokojnie. Weźmy triple shota. Trzeba tu inaczej zagrać, bo... Dobra, triple shot połączony z górą powinien być wystarczający. Zboostujmy go teraz. Ja przegram chyba szybciej od niego. Przestałem... Wygrałem. Lepszy byłem po prostu, no co tu dużo mówić, lepszy byłem ewidentnie. Zapomniałem, że to jest speed, zapomniałem, że to jest speed i grałem tak, jakbym grał grę normalnej prędkości. A on wiedział i od razu zboostował. No cóż, tak czy owak, lepszy jestem i tyle. Tyle do powiedzenia mam w tym temacie. Spoko pierwsza gierka, szybkie punkciki dla mnie. No trudne to nie było. <laughs> Nie no, zgrywam się, wiadomo, nie? Mam wrażenie, że tu było trochę więcej szczęścia niż rozumu, natomiast tak czy owak wygrałem, więc fajnie, dobrze jest tak zacząć grę. Szczególnie, że gościu miał 8 gierek winstreaka. Dobrze, że zareagowałem też tym triple shotem. Szkoda, że nie miałem tej kuszy, faktycznie, że nie zdążyłem tego szybko postawić. Wydaje mi się, że no ten początek tu jest dosyć wymagający. Ten początek tu jest wymagający, szczególnie przez to, że mamy randomowe wieżyczki. No to tak jak mówię tutaj. O, mi się automatycznie medal ustawił za 50% Hall of Masters. Ja go nie ustawiłem. To jest medal, jaki dostałem w ogóle teraz, jak się zalogowałem do gry. Okej, Churchill, super małpka, drogie jednostki. O, mam dwie magiczne małpki. <laughs> Okej, Monkey Village. W sumie chyba najlepiej jest czekać, nic nie wysyłać i czekać, aż będzie można postawić Churchilla. Tylko czy on na speedzie wystarczy? O nie, on jest dobry w early game'ie. On jest dobry w early game'ie. Nawet na speedzie, gdzie można wysyłać tą jedną rundę szybciej, to wydaje mi się, że Churchill będzie git. Tylko nie wiem, gdzie go postawić, żeby jakoś tak miało to najwięcej sensu. Może tu? Tu może? Naprawdę nie wiem, nie? Naprawdę nie wiem. Tu? Nie mam pojęcia. Na razie dajmy jakąś emotkę. Ok, mogę trochę wysłać. Okej, jego miejsce jest dużo lepsze. Ja dałem trochę jak idiota. No ale okej, to znaczy, że on, tak mi się wydaje, no jego placement jest raczej lepszy. Mój nie jest tragiczny, ale no nie, no tutaj zobaczcie, perfekcyjnie mu to broni. No mi w sumie, no nie, no moje krótszy odcinek pokrywa, jego ten atak leci centralnie przez praktycznie całą tą. Myślę sobie, który też tier będzie dobry tej ninja małpki.
Chyba je góra, chociaż na grupy balonów to raczej akurat lepiej by było pójść po prostu pod stuna i założyć, że Churchill wszystko pokona. Ogólnie tak, speed byłby trudnym trybem, gdyby nie to, że jednak ma jedno ułatwienie. Przez to, że się ten przychód dostaje też szybciej. To zobaczcie, jakby zarabiam dużo więcej, dużo szybciej. Znaczy dużo więcej. Nawet nie tyle dużo więcej. Zarabiam, efekt jest taki, że zarabiam dużo więcej, bo dużo szybciej dostaję ten przychód. Okej, nie wiem dlaczego Pink Bloonami zboostowanymi mnie nie pokona. One się nie przebiją przez Ninja Małpkę, więc zwaste'ował boosta w ten sposób. To pewnie zadziała, to pewnie jest dobra strategia na większość rushy tutaj. W sensie na większość, nie rushy, tylko na większość gier tutaj, na randomowych wieżyczkach, ale nie jak mamy Ninja Małpkę. I myślę, nawet fajnie się złożyło, mamy wioskę, więc możemy zagrać Iko. Zagramy sobie pod dół, to jest trochę ryzykowne, zagrajmy skillem, bo powolutku tracę tu kontrolę nad tym, co się dzieje. Chyba dostawimy po prostu jeszcze jedną dart małpkę, tą, nie dart małpkę, tylko Ninja Małpkę. Chciałbym ją ulepszyć. Nie, dobra, też ulepszymy pod górę tutaj akurat. Tu akurat też ulepszymy pod górę. Tu będę chciał ulepszyć trzeci dolny tier, żeby jeszcze kasę sobie generować, żeby ulepszyć Monkey Village pod generowanie kasy, chociaż tutaj akurat to nie jest aż tak istotne, ponieważ najważniejsze na trybie speed, jeśli chodzi o generowanie kasy, no to jest to, które wbijamy sobie, to iko, nie? Które wbijamy przez wysyłanie balonów na przeciwnika, bo ten modyfikator, który przyspiesza grę, tak? Ten speed też, tak jak już wspomniałem, wpływa na ten przychód, więc im więcej go mamy, tym lepiej, bo on tutaj tak jakby daje nam dwa razy tyle, bo chyba dostajemy go dwa razy szybciej dosłownie, więc tak jakby efekt jest taki, że daje nam to dwa razy tyle. Okej, on poszedł po super małpkę, pod laser, czyli fioletowe balony to myślę, że jest coś, co warto mu wysyłać. Ja również, chociaż to jest w ogóle dopiero siódma runda, ja również będę wrażliwy później na fioletowe, choć nie, ja aż tak nie będę, ja mam bardziej skupioną defensywę wokół ninja małpek, więc to nie powinno być aż takie problematyczne. Wyślijmy mu Regrow Zebry, Regrow Zebry są bardzo niebezpiecznym rushem, chociaż nie na laser z tego co widzę, będą bardziej niebezpieczne dla mnie. Być może muszę to zboostować, jest spora szansa, że muszę to zboostować. I teraz tak, pójdźmy sobie w ten sposób. Oj. A, ja nie zboostowałem, skilla tylko odpaliłem. Dobra, jestem głupi. Sticky? Bomby? Znaczy nie sticky bomby, tylko po prostu stun? Okej. Dobrze, na styk, na styk, ale w miarę okej. Chciałem tutaj dać pod zdejmowanie camo. Bloonjitsu w razie czego zagramy. Myślę, że nawet bezpiecznie byłoby zagrać z wyprzedzeniem Bloonjitsu tutaj.
Czy to nie jest tak, że ja go mogę pokonać? Zboostujmy to? Okej. No, musisz poćwiczyć, gościu. No, musisz poćwiczyć. <laughs> Znowu mając 6 HP, ale się udało. Znowu mając 6 HP, ale się udało. Nie wiem, czy dobrze wytłumaczyłem, co chciałem zrobić. Specjalnie postawiłem jedną ninja małpkę 0, 2, 3 po to, żeby ona zdejmowała camo. Drugi upgrade na środku zdejmuje camo, natomiast dzięki temu, że miałem wybuch, to też z camo opancerzonych balonów na przykład mógłbym zdejmować camo, więc to jest też fajna sprawa. <laughs> Więc to jest też fajna sprawa, to jest jakby... Chociaż w sumie po co mi było? A nie, to miało sens. Chciałem zdejmować camo po to, żeby Churchill mógł bić. Tylko że Churchill od któregoś poziomu on chyba widzi camo, nie? Czy nie widzi? Jejku, w ogóle ja nawijam, mam nadzieję, że wy nadążacie za moim komentarzem dzisiaj, bo po prostu nawijam jak potłuczony. Od któregoś poziomu widzi camo jak nic. Tylko nie pamiętam... Allow Churchill to pop camo Bloons od szóstego. Czyli w sumie zdejmowanie camo było absolutnie useless. Bo wszystkie moje wieżyczki widziały camo. Bo miałem ninja małpkę. Super małpka by nie widziała, ale super małpki jeszcze nie postawiłem. Więc w sumie pytanie, czy Churchill miał szósty poziom. Mógł nie mieć szóstego poziomu. W ogóle tu mamy gościa, który był wielokrotnie w top 50, więc to może być trudny mecz. Zobaczymy. Banana Depot. Ciekawe. Na evencie trafić na gościa, który ma tyle medali za top 50. No ja normalną grę odpaliłem, co nie? Ja normalną grę odpaliłem. No właśnie, coś mi nie pasowało, nie? Tak zobaczyłem tego bandyckiego Jericho, zobaczyłem tego Jericho i mówię, dziwne, dziwny ten Jericho, nie? Tak mi przyszło do głowy, że mówię, no coś dziwnego, bo ja mam inną postać i dotarło do mnie, że musiałem normalną grę odpalić. No nic. No cóż. Szybka weryfikacja w takim razie. Ej, ale fajna, fajna emotka. Jejku. <coughs> Przepraszam was, ale naprawdę kaszel mi no nie daje spokoju. Cały dzisiejszy dzień, nawet żeby to dzisiejszy, słownie kaszlę od chyba tygodnia. Odkąd zachorowałem, jak byłem jeszcze w ogóle w Japonii, to jeszcze było, no zachorowałem to prawie 2 tygodnie temu, to został mi po prostu kaszel i męczy mnie i męczy. Niesamowite to jest. Czy Blade Shooter nie podrożał? Nie, on chyba... On zawsze kosztował 750? O, to dziwne. Chyba nie. Nie, no chyba... Czy 650 kosztował? Ciekawe, czym on będzie grał. Ogólnie tak, no oczywiście bandycki Jericho będziemy musieli uważać, to jest świetny wybór na tę mapę.
Przy użyciu swojego skilla, no jeżeli nie będę miał 200 golda na początku 200, bo później ten skill będzie zabierał więcej, no to on mi oczywiście będzie sprzedawał jakieś jednostki po mojej stronie. Szczególnie na takich krótkich mapach może być niebezpieczne i zaskakujące, jak się na to odpowiednio nie przygotujemy. Ja na szybko wziąłem oczywiście też mortara. Nie za bardzo lubię grać w taki sposób. Dla mnie to jest... Będę chciał skończyć grę szybciej niż później, o, bo ja nie potrafię grać jakby nawet w mid-game'u mortarem. Jak już się pojawiają BFB, to ja już panikuję, jeżeli chodzi o moje granie mortarem. Także raczej to ja będę chciał, tak jak mówię, będę chciał zagrać bardziej szybką grę. No zobaczymy, mapka jest krótka, więc i tak raczej nastawiałbym się nawet na szybką grę. No ale tak mówię, wszystko może się zdarzyć, więc jeszcze sobie zaraz zobaczymy, jak to wszystko się nam tutaj rozwinie. Chyba kupuję, usuńmy sobie te ciężarówki, będę mógł powoli iść pod farmę. Ciekawe, że on na razie nawet nie ulepszył pod Blade Shootera, ale wygląda na to, że to wystarczy. Też ciekawa sprawa, że moje nie ma nawet Blade Shootera, a jakoś sobie radzi. No my będziemy w stanie zbudować już naszą pierwszą farmę. On może zacząć wysyłać na mnie różowe balony, ale ja sobie z nimi poradzę, z tym tak shooterem, który mam. Plus on mógł zagrać skillem tak w ogóle. Teraz może zagrać skillem i mi sprzeda coś. Okej, muszę tak mniej więcej... Teraz zagrał skillem, super. Ale no nie dał rady mi sprzedać. Spoko, spoko, spoko. Tu chyba gdzieś się dało farmera wcisnąć jakieś takie randomowe miejsce. Dobra, postawmy go więc tu. Ulepszymy sobie farmę. No spokojnie. No spokojnie, no spokojnie. Dobra. No i teraz tak, będziemy potrzebowali powoli iść pod mortara. Ale nie tak powoli, będziemy potrzebowali mortara zaraz. Znaczy w sumie nie zaraz. Nie tak zaraz. Jeżeli on by wysłał żółte balony w grupie, co pewnie będzie chciał robić, to będziemy musieli zareagować mortarem. Zobaczmy, czy on to zrobi. Postawmy w ten sposób. Zagramy odrobinę greedy. Zagramy z farmą. Około 500 przychodu może wbijmy? A no tak, Jericho już na mnie wysyła kamo balony. To jest coś, na co musimy zareagować dość szybko, bo one mnie zjedzą, prędzej czy później. To jest coś, czego nie możemy ignorować. Chcąc, nie chcąc. Ale spoko, bo zdejmowanie kamo jest blisko zapalania. <laughs> Więc to przynajmniej tyle. On ulepszył plantację. Puśćmy regrow zebry. I nie przestawajmy. O, on magiem gra, okej. Wiedziałem. Właśnie mówiłem, że mu się skill pewnie odnowił.
Okej. Nekromanta. Zbejtujmy go. Okej. I poleciał jeszcze boost. Sporo. Przegram to. Może skill mnie wybroni? Okej, nice. Będzie kontrował? Jest szansa. To bait chyba? No nie, teraz. Whatever. Nie podoba mi się taka zabawa. Boostuję swoją stronę. Skillem tak shootera Nie, ceramiki mu przejdą. Papa! Papa! Top 50? Nie no chłopie, o czym ty mówisz? Może pora odinstalować gierkę? Nie no, good game, good game. Na farcie wygrałem. <laughs> Na farcie wygrałem, nie? Ciężko, ciężko było. Chciałem to skończyć szybko i dobrze, że on zaczął grać tak agresywnie na mnie, ale i tak on mógł to wybronić łatwo, nie? On mógł to łatwo wybronić. Musiał sprzedać nekromantę i pójść pod tego tak shootera, tylko on chciał zagrać jak najoptymalniej i przez to przegrał, nie? Ale to jest normalna sprawa, w sensie, że na tym poziomie chce się zagrać jak najoptymalniej i można przez to przegrać. W ogóle super ten, super awatar. Co to za awatar? OP. Fajny awatar. First i taki ten? Mega fajny awatar. Nie mam pojęcia, co to jest za awatar, nie mam pojęcia. No dobra, zagrajmy sobie w takim razie jeszcze jedną gierkę na Random Speed Battles. Na Random Speed Battles. Jestem ciekaw, kogo tym razem nam dobierze. Chyba nie przegrałem ani jednej gry na razie na tym odcinku. O, tu mamy tego gościa, który ma ten nowy awatar. No mówię, jestem ciekaw. <coughs> Przepraszam ponownie. Jestem ciekaw, czy będziecie wiedzieli, skąd ten awatar jest. Bo on coś parodiuje. Jestem ciekaw, czy wiecie co.
Kurczę, no ale mając tylu widzów, ilu mam, chyba ktoś będzie wiedział. Chyba ktoś będzie wiedział, tak mi się wydaje. A może nawet większość, nie wiem sam. Ale to nie jest takie banalne, skąd to jest. To nie jest takie banalne. Tak mi się wydaje przynajmniej. No nie wiem. No nie wiem, zobaczę, co będziecie pisali w komentarzach, nie? Kurczę, fajnie, że udało się wygrać tam ten poprzedni mecz. Wiem, że już to mówiłem, ale no, wydaje mi się, że całkiem, całkiem, całkiem dobrze nam poszło. Szczególnie, że tak jak mówię, to był... Zaraz możemy sobie sprawdzić też historię, jaki win rate ma ten gościu, ale on na pewno, patrząc na to, że miał 3 medale za top 50, to win rate na pewno ma mega dobry, więc fajna sprawa. I to win rate ma dobry na wysokiej arenie, nie? Mówimy o Hall of Masters. Więc no ciekawie, ciekawie, ciekawie. I też fajny mecz, faktycznie on próbował mnie pokonać, ja go próbowałem kontrować i tak dalej, i tak dalej. Fajnie to wyszło. Chyba w takim razie na tej mapce zaczniemy tak o... W ten sposób chyba zaczniemy. I wysyłajmy balony w grupie, żeby wbić jak najwięcej ICO. Myślę, że w ogóle Ice Małpka byłaby dobrym początkiem tutaj też. No, bo ona ma dosyć dobry obszarowy atak, tak na takie słabe balony. Weźmy, zwiększmy speed attack. Teraz jestem w stanie wszystko defować. Pod warunkiem, że będzie wysyłał ciągle czerwone balony, a nie będzie. To wiadomo. Też wysyła balony w grupie ciągle. No jeżeli zacząłby na mnie teraz szybkie balony wysyłać, to mógłby być problem. Na niego z kolei balony w grupie są dużo bardziej zabójcze. Wysyłam w takim razie teraz, zobaczcie. Wysyłamy teraz żółte balony, żeby przykryły te niebieskie balony i w tym momencie on prawdopodobnie przegrał. Fajnie. Fajnie. Podoba mi się, podoba mi się. Udało się wygrać. O, jejku, ja mam tą <laughs> ta emotka zwycięstwa też. Moim zdaniem mega spoko, nie? Moim zdaniem naprawdę mega spoko. Dobra, jeszcze zobaczymy sobie... A, miałem wam pokazać nowe skiny, bo ostatecznie tego chyba nie zrobiłem. Chyba chciałem wam pokazać i odpaliłem rankingową grę przez przypadek. Generalnie tak, nowe skinki, mega fajny, mega fajny banner. Małpki uciekają przed duchami, mega spoko. Animowany ząg, też jest ciekawa sprawa, że zaczynają dodawać animacje w ogóle do tych skinów, bo wcześniej chyba nie było animacji. Mamy takie łańcuchy, czyli nowa ramka. Ogólnie no fajnie, fajnie. Trail effect, tu jakoś nie widzę jakieś... A, rozumiem, taki ten rozbłysk jest taki, że ma takie czaszki i tak dalej. To jakieś... Nie widać tego aż tak bardzo. Tutaj weapon skin, czyli no ta różdżka Ezili wygląda inaczej. Spoko, fajnie to działa.
Tu weapon skin, czy atak wygląda inaczej? A to ciekawe, to i to jest weapon skin, chociaż... A to też jest w takim razie weapon skin? Nie no, trail effect. To powinno być trail effect, a nie weapon skin, nie? Ale już mag nie trzyma żadnej różdżki, więc... No nie wiem, myślę, że nie ma to znaczenia. Tak czy owak, fajne rzeczy, fajne rzeczy. Możliwe, że spróbuję wszystkie odblokować. No i tak, ostatnia rzecz, jaką mieliśmy sprawdzić, no to jest oczywiście na kogo graliśmy elsewhere. Na niego. Profile, zobaczmy, zobaczmy. Z kim mieliśmy przyjemność? To 50, to 50, to 50. 2000, a to mam bardzo podobną ilość. Chyba ma więcej przegranych nawet finalnie. Tak, on ma chyba tak z 2400 przegranych. A to ciekawe, czyli może dopiero od niedawna gra dobrze. <laughs> W ogólnych statystykach ma więcej wygranych, ale okej, fair, fair. Ode mnie to tyle. No tak jak mówię, tam się dało wybronić to, co ja wysłałem. Ja wam dziękuję za uwagę. Widzimy się oczywiście w kolejnych filmach. Do następnego. Cześć!